W dzisiejszym odcinku serii W samotności chciałbym powiedzieć o czymś, co nazwałbym zasadą ograniczonego zaufania. Zasada ograniczonego zaufania używana jest tam w różnych jakichś tam społecznych strategiach, nie będę wchodził w szczegóły. Chodzi mi o sytuację żałoby i osamotnienia. W moment przeżywania żałoby, osamotnienia jest momentem szczególnej wrażliwości. Największy siłacz, jeżeli straci bliskie osoby lub jedną bliską osobę, przeżywa totalne załamanie. Wrażliwość i pociąg do drugiego człowieka, do obecności drugiego człowieka jest ogromny, jest gigantyczny. I każdej osobie się ufa. Nie daj Boże, to znaczy daj Boże, żeby współczuła, ale nie daj Boże, osoba pogrążona w żałobie przeżyje rozkosz usłyszenia kondolencji, współczucia, zrozumienia. Tutaj nie chcę, broń Boże, wywoływać yy, nieprzyjaźni między tobą a osobą, która okazała ci współczucie, ale chcę zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Po pierwsze, osoba, która okazuje ci współczucie, ma swoje życie, to jest jedna sprawa. Po drugie, chce być miła, chce, zależy jej na tobie, chce, żebyś się uspokoił, chce, żebyś się ukoiła, tak? Ale, ale nasza, powiem tak bardziej fachowo, podświadomość, tak? Czy ta nieświadoma część na, na naszego serducha, naszej głowy od razu tak sobie dopowiada, że skoro ta osoba mi współczuje, powiedziała parę dobrych słów, to świetnie zrozumie moją sytuację. Nawet jeżeli ta osoba przeżyła podobną sytuację jak ty, straciła tatę, straciła żonę, straciła męża, to przeżyła ją na swój sposób. I oczywiście możecie się spotkać, możecie sobie pogadać, ale obecność tej osoby nie zmieni twojej sytuacji. Może przynieść chwilowe ukojenie. I życzę wam spotkań, życzę wam yy, yy, ukojenia, yy, towarzystwa kogoś w trudnej chwili, ale pamiętajcie o tym, że drugi człowiek w waszej żałobie nie jest żadnym rozwiązaniem, bo nikt nie zastąpi nam tych, którzy odeszli. I już. I teraz tak, jak sobie to uzmysłowimy, że obecność osoby współczującej nam nie jest żadnym rozwiązaniem, to wtedy lepiej nam będzie skorzystać, łatwiej nam i sensowniej, rozsądniej przyjdzie nam skorzystać z obecności tej osoby w naszym życiu. Z dystansem spojrzymy na jej refleksję, na jej wrażenia, nie będziemy za bardzo przyjmować do siebie nieprzyjemnych słów, które mogą mimowolnie, przypadkiem padać z jej ust.
Do tego zachęcam. Do takiego ograniczonego zaufania. Właśnie w tym sensie. Tak chodzi o to, żeby za bardzo nie garnąć się do drugiej osoby, a no umówmy się, brak kochanych ludzi właśnie sprawia to, tak? Garniemy się, ojeju, do wszystkich, do wszystkich. Cały świat nagle byśmy kochali, tak? Zwłaszcza jeżeli tych, że zabrakło nam kilku osób naraz, tak? To już w ogóle tak. Wszystkich chcemy adoptować, wszystkich chcemy uczynić naszą rodziną i oby bliskość była. Bliskość jest bardzo ważna. Powiem tak na koniec w charakterze takiej troszeczkę dygresji, takiego, takiego, takiej myśli na stronie. Mam wrażenie, że w dzisiejszym świecie brak jest bliskości, czułości i cielesności. Mówię serio, tak? Są jakieś wynaturzenia, które nam sprzedaje <clears throat> popkultura. Ale raczej dużo się mówi o intymności, tak? Um, a, nie wol, a są cała masa zakazów, jak kogoś można przytulić, dotknąć, ucałować. I to tylko sprawia, że narasta frustracja i fascynacja perwersją. A nie ma bliskości. Takiej zwykłej, zwykłej bliskości wam życzę. Takiej na luzie. Cześć, na razie się trzymajcie bardzo mocno.